Witam na kolejnym odcinku Info Gra. Chwileczkę, poprawię tutaj sobie kamerkę. I zajmiemy się kolejnym ciekawym tytułem, który też mi wpadł w łapki na, uwaga, na święta. Chwila, to mocno chyba świecę. O. O, teraz lepiej. Uwaga, ta gra normalnie na premierę kosztowała trzysta złotych, potem kosztowała stówkę, a ja zapłaciłem za nią jedynie siedemset, e, chwileczkę, żebym nie pokazał, e, jaka to jest gra. siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I tą grą konkretnie jest gra na PlayStation cztery, konkretnie Hogwarts Legacy.
Dziedzictwo Hogwartu zostało wydane dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na PlayStation pięć, na Xbox Series X i S, piątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na PlayStation cztery i Xbox One oraz czternastego listopada na Nintendo Switch.
Tą grą dużo kontrowersji jeszcze przed premierą, jak ktoś dobrze pamięta. E, że, że że to jest e, świat J K Rowling i że tam coś tam takie wzglądy i tak dalej. Nie będę zagłębiać się, po prostu mówię, mm, jak to było w ogóle.
Książek najpierw stworzyła fantazję dającą poczucie bezpieczeństwa tym, którzy czują się odmienni, a potem okazała się bardziej ze Slytherinu niż Gryffindoru wobec niektórych swoich czytelników.
I to w ogóle kupiłem w sklepie, przypominam. Ja kupiłem to w media. I uwaga, tu jest tak. E, tu jest napisane, czekajcie, bo to, to jest ta zwykła gra. To wziąłem zwykłą wer-, wersję, na, kupiłem normalnie w sklepie. I tu jest, uwaga, napisane, że zawiera wierzchowiec onyksowy hipogryf. I tutaj macie, chwileczkę, pokażę. O, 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 o. Widzicie to? Tak, pięknie, że widzicie. I zobaczymy, czy będzie to samo, co w Bloodborne, co w poprzednim odcinku otwierałem. Może być inaczej, ale najpierw opowiem wam, o czym opowiada Hogwarts Legacy.
Tu zaczyna się opowieść. Nasz wyrośnięty już uczeń późno odkrył swoje magiczne skłonności, więc do Hogwartu trafi od razu na piąty rok, ale zanim do niego dotrze, otrzymamy nieco fabuły głównego wątku ze szczyptą rozgrywki. Oczywiście już tu widać, że protagonista będzie jakimś specjalnym wybrańcem, bo przecież nie możemy grać pośrednim czarodziejem. Wkrótce docieramy do szkoły magii, a na głowę bohatera lub bohaterki trafia tiara przydziału i chociaż na podstawie kilku pytań przydziela nas do jednego z domów, to ostatecznie możemy sobie wybrać, czy chcemy być puchonem, gryfonem, ślizgonem i tak dalej. Potem zaczyna się dramat. Jeśli znacie Pottera, to następne kilka godzin niczym was nie zaskoczy. Jeśli nie jesteście fanami, umrzecie z nudów.
No jak widzieliście, ba- bardzo ciekawy świat, bardzo ciekawą fa- nie, nie ciekawą fabułę, w sensie lekcje czasami są te nudne strasznie, zaklęcia są ciekawe, świat jest bardzo olbrzymi. Można się ubierać, tylko że to jest jeden według mnie błąd, że nie możesz się z tą postacią utożsamiać, bo to jednak ty tworzysz postać. Eee, to jest tak samo jak w Watch Dogsie Legion, mm, że jakby tworzymy postać, ale nie możemy się z nią utożsamić, na przykład na jakimś evencie, bo wtedy jak ktoś się zapyta, kim ty jesteś, to na przykład powiesz, że sobą, to powiesz, że to nie, że tam w ogóle takiej postaci nie ma. I o to chodzi, to chodzi mi tylko o event, a tak to sama jest według mnie spoko. Więc zobaczmy, jak to wygląda od środka. Chwileczkę. Zrobię to samo, co w poprzednim odcinku, czyli użyję długopisu, konkretnie trzeba wtedy go odblokować. Chwileczkę. Nie zrobię tego za mocno.
Zapomniałem wspomnieć, że Dziedzictwo Hogwartu wersja Deluxe kosztuje osiemdziesiąt dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy do osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Jakąś małą dziurkę tutaj, w przejściu, tu, dlatego że ja też jestem przyzwyczajony. Pamiętajcie, że jak się wychowałem na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, więc wiem, jak się to otwiera. Uwaga. O. Teraz od dołu trzeba troszeczkę leciutko. O. I wtedy o. Wtedy to bardzo łatwo spada. Chwileczkę. Tutaj też. Trzeba dokładnie patrzeć, z której strony to się otwiera. Bo można w jakiś sposób coś ominąć i przez to nie ma... Masz część folii na tym. O. O. Pięknie, dobra, zeszło. I tak to się prezentuje bez e, tej naszej folii. I patrzymy w środek. Chwileczkę, tak to się ustawię, żebyście widzieli też. No i Hogwarts Legacy jest dobrze ustawione. Piękną płytę, chwileczkę pokażę. Tutaj się zbliżę tylko trochę. O. No, teraz to pięknie wygląda. I tutaj zamiast e, tej standardowej, co mamy w Bloodborne, mamy tutaj coś takiego. I to jest... A, dobra. Z tyłu nie mogę pokazać. Pokazać, co jest z tyłu. Z tyłu, ale mogę pokazać wam pierwszą część. Bo nie mogę pokazać wam z tyłu, bo tam jest kod dostępu i tam jest dodatkową misję. Coś takiego jest. Jakieś dodatkowe, że chyba się przez linka w klubu e, mm, Warner Bros. Games można do, dostać e, taki bonus, jakimi są czapki, takie specjalne różdżki, chyba specjalne jakieś ubrania. Taka ciekawostka ciekawa.
Ale czy ta gra będzie tak ciekawa? Zobaczymy. Na, na kanale będą też to będzie na pewno opublikowane, ale nie aktualnie. Dobrze, więc życzę wam wszystkiego dobrego, najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia i żegnam się z Państwem Patryk dwa trzy dziewięć z kanału Info Gra. Pa! Czar Mary Hokus Pokus.